Aby jelita mogły prawidłowo pełnić swoją funkcję, konieczne jest zachowanie bariery jelitowej. Jelita są selektywnie przepuszczalne, to znaczy przepuszczają te elementy pokarmu, pożywienia, które są dla naszego organizmu pożyteczne, wartościowe. Mam tutaj na myśli składniki odżywcze, witaminy oraz minerały. Światło jelita powinno być taką barierą, powinno odgradzać patogeny od naszego organizmu. Natomiast w przebiegu chorób stanu zapalnego w obrębie jelit ta bariera może zostać naruszona. Pacjenci onkologiczni są szczególną grupą, która szczególnie narażona jest na wszelkiego rodzaju anomalie i nieprawidłowości w działaniu bariery jelitowej. Dla mnie, jako dla dietetyka klinicznego, najlepszą sytuacją jest ta, w której pacjent zgłasza się do mnie od razu po usłyszeniu diagnozy. To znaczy mamy odpowiedni czas przed rozpoczęciem leczenia, czy to w postaci radioterapii, czy chemioterapii, aby tego pacjenta do tego leczenia przygotować. I oczywiście czas tutaj pełni kluczową rolę. Mam tutaj na myśli zarówno postępowanie dietetyczne pod kątem właśnie dietoterapii, czyli żywienia dietetycznego, prehabilitacji tego pacjenta, ponieważ te zabiegi będą wymagające dla samego pacjenta i przede wszystkim dla jego organizmu. I tutaj odżywienie, prawidłowe odżywienie tego pacjenta będzie kluczowe, moi drodzy, i trzeba patrzeć na to również pod kątem funkcjonowania tej bariery jelitowej, czyli tutaj można stosować wieloskładnikowe probiotyki, na przykład na bazie maślanu, które będą regulować i prawidłowo wspomagać pracę bariery jelitowej. Ta dietoterapia powinna być prowadzona przez cały czas, najlepiej od momentu usłyszenia diagnozy, czyli w tym momencie mam czas, żeby tego pacjenta przygotować do leczenia, przez cały okres leczenia, żeby go wspomagać żywieniowo, zabezpieczyć przed nagłą utratą masy ciała, przed kacheksją, wyniszczeniem białkowo-energetycznym, przed niedoborami, aż po zakończenie leczenia ta dietoterapia może być przedłużona, żeby wyrównać ewentualne niedobory, utratę masy ciała. I oczywiście na każdym etapie niezbędna jest pomoc lekarza, konsultacja i tutaj wspomaganie lekarskie, ponieważ wszystkie zabiegi i cały proces powinien być kontrolowany przez lekarza prowadzącego. Wszelkie zalecenia co do przyjmowania ziół, parafarmaceutyków, suplementów, czy nawet stosowania określonych diet powinny być formułowane ostrożnie i tylko przez osoby kompetentne tak naprawdę, które wiedzą, co robią, mają stosowne doświadczenie, wykształcenie i generalnie kompetencje do tego, żeby zajmować się takimi pacjentami. Należy pamiętać, że ekosystem jelit pacjenta onkologicznego jest bardzo złożonym mechanizmem, na który mają wpływ Zarówno czynniki podczas leczenia, mam tutaj na myśli stosowanie leków, suplementów, rodzaj żywienia, samą dietę, jak również to, że bardzo często ten pacjent jest niedożywiony już przed rozpoczęciem leczenia, osłabiony, wyniszczony. Bardzo często mamy tutaj do czynienia z wyniszczeniem białkowo-energetycznym, więc to leczenie żywieniowe powinno być prowadzone bardzo intensywnie, tak? I cały czas powinien być nadzór nad tym pacjentem i jego masą ciała, zarówno przez lekarza, jak i dietetyk powinien reagować na te zmieniające się warunki. I oczywiście należy pamiętać o tym, że probiotykoterapia może być bardzo użyteczna. Na przykład może pomagać pacjentom podczas leczenia tutaj radioterapią, może łagodzić skutki występujących biegunek. I oczywiście należy pamiętać o tym, że nie rozpoczynamy od bardzo silnych probiotyków w bardzo tutaj wysokich dawkach, ponieważ ten pacjent jest osłabiony i będzie reagował inaczej. Każda terapia probiotyczna czy suplementacja powinna być przemyślana i powinna być stosowana równolegle z indywidualnie dobraną dietą, która będzie odpowiadać na zapotrzebowanie żywieniowe tego właśnie pacjenta, tej właśnie konkretnej osoby. Więc indywidualnie i holistycznie, moi drodzy. Pozdrawiam.